Wynik spotkania był równomierny do przebiegu.
Jeżeli chodzi o przebieg spotkania, to musimy też na dwie połowy go rozgraniczyć. W pierwszej mi się wydaje, że lekka przewaga nasza, my nadrabialiśmy groźniejsze sytuacje.
Nie można sobie wymalować polski znowu
Natomiast w drugiej połowie, no nie ma co ukrywać, dwie bardzo dobre sytuacje Limanowej.
Ale nie, Piotrek.
Na całe nasze szczęście bardzo dobrze zachował się raz stoper Pałdan, który przytomnie odbił piłkę zmierzającą do bramki już z linii.
Bo ja słyszałem, że to nie. Nie, to plotki były.
No i druga Marcin Zieliński, to już któryś jego z kolei karny obroniony, bodajże czwarty. Także cieszymy się, że też taką profesję <laughs> ma fajnie, że te karne też łapie, bo nie jest Kubacki pierwszy, którego karnego obronił Marcin Zieliński.
Ludzi?
Ale nie sądzi pan, że zawodnicy trochę odpuścili sobie w drugiej połowie meczu?
Na razie szukamy, no już koleżanka się zgłosiła, na razie to jest, wiesz, wolontariatem. Ciężko. Ja w ogóle mam już takie zdjęcia robię.
Myślę, że to było spowodowane też zmianami i dobrą grą Limanowej, to trzeba też powiedzieć, dlatego my też z trenerem Kubackim dokonywaliśmy tutaj zmian
Jasne, no już brakuje. Współpracuję z Jurkiem za No wiem. Z Piotrkiem to pracuję.
w naszym zespole i myślę, że te zmiany też na naszą korzyść.
Ale to zawsze jest.
No, trzeba też wspomnieć, że piłkę meczową miał Piotrek Kajda z naszej strony, który trafił w słupek. Gdyby zdobył, to my prowadziliśmy 1-0, to jeszcze było przed tą sytuacją z pustą bramką. No i przed tym rzutem karnym, co jeszcze muszę dodać, że chyba sędzia go naciągnął i to zdecydowanie, ponieważ no, Basta się wyłożył, tak, Basta był, tak? Wyłożył się zdecydowanie i o to też mieliśmy bardzo, bardzo duże pretensje do sędziów, ponieważ no, tego karnego być nie powinno i później no, Marcin odebrał co nasze, tak to się mówi potocznie.
No to nie zajebiste macie. Zajebiste urządzenie macie. Nie ma wejścia kamera na mikrofon?
Dobrze, odejdę teraz na chwilę troszkę od meczu. W trzeciej lidze spędził pan już trochę czasu, najpierw jako zawodnik, potem jako trener.
Tyle idzie
Jak może pan opisać specyfikę tej ligi?
Nie. A później ciężko do Ciężko do
Ja myślę, że te mecze będą wyglądać tak jak dzisiaj. Dużo walki, walki, zaangażowania. Jest kilku naprawdę fajnych zawodników i trzeba przyznać, my mieliśmy przecież Krzyśka Kiercza w naszej drużynie jeszcze w zeszłym sezonie w rundzie wiosennej, który teraz występuje w Ekstraklasie w Koronie Kielce, także z tej ligi się można wybić. Na przykładzie też waszego zespołu przecież tacy zawodnicy jak Skiba, jak Prokop, jak Pyskaty, to są zawodnicy z pierwszoligową przeszłością. I oni też wnoszą jakieś doświadczenie. Bardzo obawialiśmy się dzisiaj tych stałych fragmentów gry Prokopa, bo wiemy, już zasmakowaliśmy tego, jak nam zdobył bramkę przeciwko nam jeszcze w barwach Kolejarza. Także musicie tutaj w Limanowej się nastawić, że te mecze tak będą wyglądały. Te drużyny przyjadą i będą zostawiać serce, będą walczyć o swoje i naprawdę nawet może drużyna mieć słabsze umiejętności, ale nikt nikomu tutaj za darmo nic nie daje. Tak, także dużo, dużo walki i tak ta liga wygląda już od paru dobrych lat.
A czy po tym meczu może pan stwierdzić, że Limanowia będzie się biła o jakieś wyższe miejsca w tej lidze?
Powiem szczerze, że ciężko tak po pierwszym meczu cokolwiek stwierdzić. Ja widziałem też drużynę Limanowej w Turbii, bo byłem akurat na pucharze, gdy graliście z Turbią i tamten mecz zupełnie inaczej dla drużyny Limanowej wyglądał. Tam grali sobie ładnie piłką, drużyna Turbii na dużo pozwalała i dlatego osiągnęła tak korzystny wynik. Myślę, że będzie to na pewno czołowa drużyna, a jeżeli pewne elementy <laughs> zaiskrą w tej drużynie Limanowej, kto wie, ale na razie jeszcze nie przesądzałbym, że to będzie drużyna, która będzie na awans, bo no, Garbarnia Kraków, która rok temu zrobiła awans, no, prezentowała naprawdę chyba jednak jeszcze na dzień dzisiejszy lepszą piłkę.
Bo sądząc po miejscach, jakie zajmowała Wierna w ostatnich trzech sezonach, najpierw dziewiąte, ósme, przepraszam, dziewiąte, potem szóste miejsce. No, pomyliłam. <laughs> W każdym razie w okolicy ósme, tak.
Szóste, dziewiąte, ósme.
W okolicach środka tabeli to chyba trudno przebić się do czołówki.
Powiem tak, niewiele nam brakowało, żeby się przebijać z tych czołówki. Jeżeli prześledzimy te rozgrywki z zeszłego sezonu, chociaż ja nie lubię gdybać, bo to już była historia, to trzeba zobaczyć, że mieliśmy bardzo dużo też meczów zremisowanych, tak jak dzisiaj te mecze były bardzo prowadzone tak, że my mieliśmy sytuację i po prostu podarowywaliśmy nieraz punkty prowadząc 1-0, nie potrafiliśmy dowozić tych rezultatów, zwłaszcza w rundzie jesiennej zeszłego sezonu. I gdybyśmy tam te 3-4 mecze wygrali, dowieźli te prowadzenia nasze, to my byśmy też byli w czołówce. I myślę, że małą łyżeczką, jak to się mówi, będziemy konsekwentnie dążyć. Ja mówię, w każdym spotkaniu jeździmy na każde boiska bez obaw, wszędzie walczymy o punkty i z każdego boiska praktycznie w tej lidze przywoziliśmy punkty, dlatego troszeczkę szczęścia, skuteczności i myślę, że też będziemy tam jakąś tą rolę odgrywać w lidze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.